Siemaneczko, tutaj Chmurka Pokojówka. Oczywiście teraz będę przechodziła pierwszą część. Skoro wiem co i jak, więc zrobię to sama bez pomocy. Pierwsze to tutaj na szczęście szczur nie lata przy spawnie, więc mamy chociaż jeden spokój. Tam już widzę pierwszy serek. Pierwszy serek. I zielony klucz. Idziemy. Tam oczywiście tutaj też jest serek. Pamiętam tutaj, że też jest serek. Nieźle. Dobra. Oj, <laughs> gdzie ja idę? Dobra, to chyba tutaj zagubiłam się przez chwilę, ale. Dobra. Idziemy i tutaj mamy zielony, więc fajnie, bo chociaż nie musimy tyle chodzić i szukać tego, więc jesteśmy tutaj. Tutaj nie trzeba od góry, tylko od dołu, bo ja tutaj już wiem, grałam już raz. 8, 4, 2. Proszę, elegancko. Idziemy. I co? Widzimy lampki. Ale to nie są sery. Przez chwilę zawsze myślałam, że to są sery, a to nie są sery, tylko są lampki. Idziemy. Ogólnie. Dobra. Jakoś nie lubię tak wolno iść. To spowalnia. Dobra, już widzimy czerwony klucz. Serek. Oczywiście Bloxy Colę też weźmiemy. Aha. Przebrałam Bloxy Colę, dobra. Oczywiście. I boję się. Dawno nie grałam w to. O nie, o nie. Najgorzej. O dobra, dobra, jestem, jestem, jestem. Dobra. Cheese. <laughs> Kocham ser. I się wam pochwalę, mam szczura też. Więc idealna gra. <laughs> Dobra. Idziemy. Ja się przyzwyczaiłam do dwójki, bo dzisiaj grałam w dwójkę z moim bratem. Idziemy. Tuptamy do czerwonego.
Dobra. O, tutaj jest czerwony, pamiętam. Dobra. Idziemy do strefy bezpieczeństwa. A tam. Ojej, 2% baterii. Nie, nie fajnie. O nie, tutaj nie. Idziemy tutaj. Cheese. Speedrun. Dobra, idziemy. Hup, hup, hup. Jakie mam małe nóżki. O nie, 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 nie. Tego nie chcę. Boże święty. Słyszałeś kiedyś o koksie? To jestem ja. <laughs> Dobra, chyba mogę iść. Nie no, nie, nie, nie mogę iść. Ona go zabrała ze sobą, a ja mogę przez to iść. Dobra. Idziemy, on mnie pewnie za chwilę będzie gonił. No już mnie goni. Dobra, nówka sztuka, idziemy. Idziemy tutaj. Jezu, gdzie my? Dobra, tutaj zielony pyk. Jesteśmy tutaj. Dobra, spokojnie. Idziemy tu. I idziemy też po serk. Parkour serek. Parkour do serka. Jestem prosem. No, tylko że szkoda, że nie ma tego, że po prostu nie musisz obracać tą tak kamerą. Żonglować kamerą. No i o tym mówię, to nie jest fajne. A jakby to było, to bym chętnie to zrobiła za po prostu już łatwiutko, łatwiutko, bardzo łatwiutko. Ale skoro nie ma, no to trzeba jakoś sobie poradzić. Proszę bardzo. Tylko się zagadałam i temu tak nie umiał. Ale... Nie! Szczęście mi nie da. Bliskie spotkanie ze szczurem! Jezus! Prawie zawału dostałam! O tym mówię! On tam cały czas chodzi. Widzisz jego łapkę? On tam się zbugował w ogóle. On teraz idzie po mnie. Głodny jest. Co mam poradzić?
Nie no, idzie, no. Ej! Mamy kolejny serek. Serek. Tak łatwo się nie damy. My jesteśmy koksiarze. Kolejny serek. Ale mi dobrze idzie. O nie. O nie, idzie tutaj. No pewnie tędy albo tędy. O nie, idzie, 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 idzie. Odwrót. Bo piesek kolką. Uuu. Tam już pik. No i proszę bardzo. Patrzcie, gdzie jest. Mam już typowy speedrun, no ej. Jestem już przy niebieskim kluczu, takim cheese. Dobra, idziemy. Pyk, pyk, pyk. On tutaj idzie nieładnie, tak. Uciekamy. <clears throat> Nie wiem, co się mi stało z głosem. Dobra, mam niebieski klucz. Kolejny serek. Jeszcze dwa. Czyli ten i jakiś pominęłam. Tutaj idziemy. Serek. Uuu. Wychodzimy. Dobra. No, przydało się. Bardzo się przydało. Ale teraz nie wiem, co i gdzie jest ten ostatni serek. To tak, to już by mogliśmy uciekać. Uuu, Jezus! Mamy ostatni ser. Dobra. Szybko uciekać, szukać. W ogóle szukać. Gdzie jest wyjście? To tak wszyscy uciekają z tego miejsca. Idziemy! Woo!
Dobra. T is out. Dobra. Niestety ja nie umiem angielskiego, ale ważne, że są jakieś napisy w ogóle. No jeszcze nie uciekłam zbytnio. Może w lewo? Nie wiem. Nie. Ha! Jezus Maria! Uff. Więc na tym może się pożegnamy. <laughs> I więc pa, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli chcecie kolejny chapter, to piszcie w komentarzach i żeby być na bieżąco, to subskrybujcie razem z dzwoneczkiem. Pa!